Jest to festiwal poświęcony twórczości wybitnych naszych polskich twórców, Wasowskiego, Przybory. To są nazwiska świętość, że tak powiem, klasycy.
Na wróble sinej dale śnieg. Na kocham cię stale śnieg.
Ten repertuar jest i piękny w liryce, i piękny w kabarecie. Słowo jest rozumiane nie tylko jako dosłowna informacja, ale jako słowo traktowane jako metafora, co w dzisiejszych czasach jest ewenementem i to jest siłą tych utworów.
Do flaszeczek złapią nóżek, wypuszczają puch z poduszek, żyletkami grając je i śpiewając słowa te w czasie deszczu dzieci się nudzą.
Ludzie, którzy wybierają taki repertuar, muszą już mieć świadomość tego, że to jest wyższa półka i że to trzeba coś umieć już, bo to muzycznie jest trudne, no i interpretacyjnie jest trudne. W związku z tym mamy młodych ludzi, którzy sięgają po repertuar z najwyższej półki.
No co, no co, no co, no co, no co ty mi zrobiłeś? Cóż ty mi uczyniłeś oprócz dzieciątka? Prócz tej pamiątki przemiłej po naszych piątkach. Wielbiłeś moje ciało, robiłeś mi kakao, brudziłeś raczej mało. A pukałeś, zanim wlazłeś, nie brałeś, gdy znalazłeś, nie szafowałeś masłem.